Z Ewangelii według świętego Łukasza. Był pewien bogaty człowiek. Ubierał się w purpurę i bisior. Purpura i bisior, strój ludzi bogatych, strój ludzi, którzy mają ogromne pieniądze i chcą podkreślić swoim ubiorem, że na wszystko ich stać i są od innych ważniejsi, bardziej wpływowi, że trzeba ich traktować po królewsku. Tymczasem Jezus nosił purpurę na drodze krzyżowej. I ten biedny bogacz z opowieści, bogacz, który ignorował siedzącego u jego bram żebraka, to jest ktoś, kto nawet nie wie, że samym sobą, swoim strojem zapowiada wszystko to, co wydarzy się w życiu Jezusa. Problem polega tylko na tym, że ta purpura, którą nosi bogacz, potępi go, sprawi, że będzie on w oczach Bożych człowiekiem niegodnym, bo nie dał miłosierdzia. A purpura na plecach Pana Jezusa każdego z nas zbawi. Jest jak czerwona, otwarta rana tego świata. Jezus ubrany w purpurowy płaszcz jest jak wyraźny znak przelanej krwi. Jest jak znak czegoś niezwykle bolesnego, rozdzierającej rany w życiorysie każdego z nas. Rany, którą jest grzech niemiłosierdzia. Do zobaczenia jutro.